Kiedy ona ciebie nie szanuje. Nie musisz się zastanawiać, czy ta kobieta jeszcze ciebie kocha. Zapytaj raczej, czy ona ciebie szanuje. Bo kobieta może kochać mężczyznę, którego nie szanuje, ale nie będzie z nim szczęśliwa. Nie będzie mu ufać, nie będzie go pragnąć, a jeżeli pozwalasz na to, by ona ciebie lekceważyła, przekraczała granice, manipulowała, to nie ona traci szacunek, tylko w pierwszej kolejności ty tracisz szacunek do siebie, bo to ty uczysz ją, jak ona ma ciebie traktować i jej utrata szacunku względem ciebie jest tylko pokłosiem tego, co się dzieje w tobie. Mój e-book Męska Moc stanowi remedium na twoje problemy. Pomoże ci odzyskać autorytet i nauczy ciebie, jak zbudować pozycję lidera, którego kobieta będzie szanowała i pożądała. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego e-booka. Pozdrawiam!